Studenci, którzy na maturze osiągnęli najwyższe wyniki i wybrali kieleckie uczelnie, mogą starać się o stypendia z miasta Kielce. Wnioski można składać do dwudziestego października. Z finansowego wsparcia w ramach Międzynarodowego Programu Stypendialnego mogą skorzystać studenci pierwszego roku.
Po konsultacjach tak z U J K, jak i z Politechniką doszliśmy do wniosku, że rzeczywiście uczeń czy student pierwszego roku ma największy problem z pozyskaniem środków na utrzymanie siebie samego, gdyż później, dostając już swoje wyniki w nauce na pierwszym roku, mają dużą łatwość, jeżeli chodzi o, o staranie się o stypendia ministerialne czy jakiekolwiek inne.
O comiesięczne wsparcie w wysokości pięciuset złotych wypłacane w czasie trwania roku akademickiego mogą ubiegać się zarówno osoby z Kielc, jak i z innych miast oraz z zagranicy. Jednym z warunków jego uzyskania jest osiągnięcie na egzaminie dojrzałości wyniku przynajmniej siedemdziesięciu ośmiu procent jako średnia z dwóch wybranych przedmiotów. Stypendia są nie tylko nagrodą za znakomite wyniki w nauce, ale również docenieniem chęci dalszego kształcenia się na uczelniach w stolicy województwa świętokrzyskiego.
Chcemy ściągnąć jak najwięcej ludzi do naszego miasta.
Stypendia dla najzdolniejszych maturzystów to kontynuacja programu zainicjowanego przez prezydenta Kielc i rozpoczętego za zgodą Rady Miasta już w ubiegłym roku. O stypendia mogą się starać także studenci z Ukrainy, z miasta partnerskiego Winnicy.
Zachęcamy gorąco do uczniów, którzy już mają z nami wielkie tradycje, jeżeli chodzi o studiowanie w naszym mieście, do tego, aby składali wnioski do magistratu.
W tym przypadku wnioski należy składać do piętnastego października, również w Urzędzie Miasta Kielce przy ulicy Strycharskiej lub przesłać pocztą na adres Urząd Miasta Kielce, Rynek jeden.